Załadował już.
Co?
Już załadował. I mogę normalnie grać, już jestem w grze.
No jest, tutaj tak samo, nie? Tutaj dopiero teraz się pokazało, bo opóźnienie na Twitchu zajebiste.
Tak.
No i gitara. I spray, kurwa, z biodra. <laughs> No i teraz już nie wypierdala tego, nie? Mówię ci, za duży był ten preset chyba, nie?
To mi się też tak wydaje. Preset albo kurwa... Chuj wie co to było.
Mi się wydaje, że preset za duży i on gra crashowała się, nie? Bo nie miała skąd powera wziąć, kurwa. Bo ona, ona korzysta z czterech rdzeni, nie? Ta trójka. Trójka w sumie z trzech w pełni i trochę z czwartego, nie? Tak naprawdę. Czwórka już w pełni z czterech korzysta. A trójka, trójka z trzech i lekko z czwartego, nie? Ale korzysta z czterech, tylko że no w małym stopniu.
Mm.
Tego ostatniego. A ten stream, ten preset ci widocznie zabiera, kurwa, tych osiem wątków, nie? Musi haratać. To jest, to jest pojebane, że jak grasz na jednym komputerze, nie? To ten procesor może y, tam do tych osiemdziesięciu procent dobijać i ci nie będzie ścinało, a jak na dwóch to pięćdziesiąt przekraczasz i ci ścina.
No kurwa, to jest ciekawe właśnie.
Bzdura, nie?
No właśnie to jest ciekawe, nie?
No, jak to jest możliwe?
No ale... No właśnie ja nie wiem, kurwa.
No, bo ja tyle razy próbowałem, kurwa, i, i wiem, że na tych dwa masz to mniej ten i to takie jest, wiesz. Dwa tak naprawdę tyle ci tylko dają, że, że nie, nie odczuwasz w ogóle tej gry, nie? W ogóle. Ale teraz nie, nie, nie ma takich dropów. Mi się wydaje, że, że to M S A było, bo już nie ma takich, nie?
Kurwa. To możliwe, dlatego może ja tego nie będę włączał w ogóle, bo...
No.
Bo to jest tak naprawdę na chuj, na wygładzanie kurwa engine.
Nie. Ale tutaj nie widać niewygładzonych krawędzi na streamie. Nie, na streamie tego nie widać. Że wiesz, nie są wygładzone albo coś, no nie widać takiego czegoś.
Ja...
Kurwa. Tylko jedynie co widać to jak y, na przykład z, z, zginiesz, nie?
No.
I respisz się, no to czasami taka lekka pikseloza jest, nie? To bitrate pewnie mały trochę, nie? Może być, nie? Tak mi się wydaje.
To tak właśnie to mi się też wydaje, że to może być bitrate, kurwa.
No.
Ty nie trafiłem kurwa w ten. Czaisz?
Mówię ci, z takimi grami jak B F czy ten to jest przejebane. To do grania sobie kupiłeś komputer do grania, nie?
No i do streamowania, nie?
O. Nie lepiej trzeba było sobie wziąć tego, tego, sześciordzeniowego? Drożej, nie?
No. To w chuj.
Chuj wychodzi. Chuj drożej.
A cały, cały zestaw mnie wziął kurwa tysiąc pięćset, nie?
O. Bo tamten procesor to by na, na, na tam, tamtym, wiesz, yy, no wyższą jakość by można było uzyskać. Nawet na...
Ale czy ja wi- kurwa wiem, czy mi to jest potrzebne?
Nie wiem. No ale wiesz, tamten wyższą jakość, a jakbyś, yy, yy, nie wiem, na konsoli chciał grać, nie?
No.
Byś sobie podpiął yy, do konsoli, wiesz, przez, przez konsolę do komputera, żeby, wiesz, jakąś kartę miał albo coś, to kurwa tym komputerem to byś walił taką jakość, że chuj.
To ja mam przecież kurwa hapac.
O.
To przecież ja mam taką jakość teraz na streamie, jak puszczam konsolę, stary, że kurwa, że szok.
Mm. No ale przez P C to jakbyś miał jeszcze, wiesz, to nie wiem, czy nie byłoby lepsze. Chuj wie.
Stary, ale tu się kurwa, ci powiem, banalnie się gra.
No on teraz godzina piąta w nocy, to wszyscy śpią. Wszyscy śpią, ale lepiej jest na pewno, lepiej się gra niż w czwórce.
Lepiej stary na, niż na konsoli, kurwa.
Mm.
Plecy, kurwa.
No ale tutaj mówię ci, jak trafisz na... Tylko teraz wiesz, no, tak dużo ludzi nie gra w tym B F a, tak wiesz. Większość tych, co grała długo, no to grają bardziej w czwórkę, nie?
No to, to ja tylko...
Tak.
Ja też kurwa czwórkę, no ale hopie, to nie ma, nie ma porównania. Czwórka, znaczy Battlefield ten, yy, komputerowy, stary, jest bardziej prostszy do grania niż kurwa ten, niż na konsoli.
Mm.
Trudniej...
Trudniej jest grać, kurwa. Tu se utrzymasz myszką i kurwa, hopie, oni padają jak kawki, kurwa, stary.
No, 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 no łatwiej, ale w ogóle w trójce, wiesz, jakby szybciej się, nie wiem, czy nie szybciej się może zabija, ale łatwiej się trafia, bo są tutaj blisko ludzi masz, nie? A w czwórce masz, kurwa, daleko, ludziki malutkie, to są większe postacie, nie?
Ta.
Hipki są większe, nie?
Mhm.
Ludziki są większe i łatwiej ci jest tego trafić, nie? A w czwórce są takie małe, bo kurwa zazwyczaj trafiasz w kropeczkę jakąś, kurwa, nie? No. Ciutko nie trafisz i pizza jest, nie? I goście zaje, zabije jednym strzałem i chuj.
Ta, ta.
No. To jest właśnie pojebane w czwórce. A, a na tym, na no, na P C wiadomo, że myszka jest bardziej taka naturalna, to wiesz, chwilę pograsz i myszką się fajnie gra, nie? Ale tak samo trafisz na gości, kurwa, to nic nie ugrasz. Nie?
Ale to ja wiadomo, to kurwa, to jak wszędzie.
No. No, trafisz na kurwa gości i będą jebać tak z każdej strony, że masakra.
Bo to jest, wiesz, to chodzi o to, żebyś kurwa opanował ten patent, jak masz grać tu. Jak to opanujesz już, kurwa, to stary później nie ma kozaka na ciebie, stary.
No.
Ale ja ci powiem, że tutaj jest no kurwa banalniej, nie? Stary, tutaj kurwa można robić takie ratio, że szok, nie?
No. No nie wiem, mi ciężko idzie. Teraz może piąta godzina w nocy, to wiesz, wszyscy śpią już. Zaspani, kurwa. Ja nieraz wchodziłem, to kurwa, tak napierdalali, że nie szło nic ugrać, kurwa.
Czekaj, zaraz zobaczymy, ile ja tu mam, kurwa. Tam jakieś kurwy strzelają.
Co masz? Kurwa, goście cię chyba na kosę chcą brać, bo wchodzą w ciebie.
No.
Ha! Mówię, teraz jest trochę łatwiej się gra, bo jest mniej, mniej takich ludzi, wiesz, przy chuju, mi się wydaje. Czasami się trafią na coś lepsi, a tak to no gość leży w trawie, no kurwa, no stary.
On się położył tam, kurwa.
No, no wiem, ale kurwa, gdzie przedtem to tak chłopie bardziej napierdalali, mi się wydaje. Więcej ludzi było. Teraz jest rozpierdol fajny na tym, na Close Quarters na przykład, no nie? Kurwa, <laughs> jak tam jebią to może. Latają po siedmiu, ośmiu nieraz, kurwa, no masakra jest. I grali, nie?
No, bo, ale to jest kurwa, ja miałem kumpla opie, który miał pięć zero ratio. Hej, Rambo. Który miał chłopie pięć zero ratio, kurwa, na konsoli. Zrób pięć zero, stary.
No.
I to miał chłopie level w Battlefielda trójkę.
No. No.
No na P C też ciężko takie. pięć zero czy trzy zero to też ciężko. Cały czas mieć, nie? Chyba żebyś grał takie T D M-y, no to byś może miał. Może byś, abyś napierdalał tak ostro non stop, to na trójce byś zrobił, nie?
Kur...
Ale na czwórce to nie wiem, czy byś zrobił.
Nie, na czwórce nie masz szans, kurwa.
Nie ma chuja. Na czwórce ciężko. Na, na tym byś mógł zrobić, nie? Abyś tak się przyłożył, wiesz, byś zrobił. Ale na czwórce...
Widziałeś to? Patrz teraz, patrz na to teraz, co się stało, kurwa. Chłopie, na, na konsoli już byś tego nie zrobił.
Czego? Nie wiem, nie widzę.
No, nie widziałeś, jak dwóch gości zdjąłem?
Nie, jeszcze tego nie było.
To zaraz dojdzie.
A, bo na, a, wiesz, no weszedł jeden w drugiego, nie?
O, kurwa. Ale patrz, stary, weszłem tu osiemnaście sześć.
No.
Stary, gdzie ja, kurwa, Battlefielda grałem tylko na konsoli, stary.
O. No ale mówię ci, że teraz jest późna godzina, to wiesz. To goście nie wiem, jak oni grają.
No i to też, wiesz, też, też jakieś nopki grają, nie? To nie grają jacyś, kurwa, zawodowcy, kurwa.
No. No mówię ci, abyś trafił na lepszych, to zobaczyłbyś, jak będą cię, będą czołg.
A to wiadome, kurwa, to tak samo jest, wiesz. To tak samo jak, kurwa, trafisz ten. Jak się znaczy?
Q, nie?
Jebana.
Q się klika, nie? Szybko Q i spotuje gość.
Bo tu ja nie... A.
Obok W masz.
Do kogo, kurwa, strzelasz? Swój.
Ci mówię, teraz jest dobrze w tego, B F A trójkę grać, bo nie ma tych takich koksów, co tak grali, wiesz. Rzadko się trafi, żeby ktoś napierdalał tam pięćdziesiąt do paru, nie?
O kurwa, granat.
Przykładowo. Tylko wiesz, mało jest takich, nie? A o piątej rano to wszyscy już śpią. Większość tam gości to jedną ręką gra chyba.
Ale wbiegłem. Wbie... No, ale ty, kurwa, ale to jest Battlefield, no kurwa, umówmy się, kurwa. Trójka to... Czwórka nigdy nie dojdzie do takiego, kurwa, poziomu jak wy... trójka, kurwa. Ale miałem, chłopie, ten skok tego netu.
Hmm.
Chłopie, tutaj same chłopie jakieś shotgun, nie shotguny, tylko kurwa te. Skąd niebie? A tam z domku. Patrz, go nie jebłem.
Powiem ci, że mi się wydaje, że to Twitch pierdoli sześćdziesiąt klatek, wiesz?
Możliwe, nie?
Nie wiem, czy nie Twitch to.
Coś piszczy, kurwa. Ale się rozegrałem, ty. Ty, ale się muszą wkurwiać tutaj, czaisz? Takie jakieś, kurwa.
Czemu?
Nie, no nie ma wysoki. dwadzieścia trzy na osiem to zrobiłem. Drugi level, nie?
Mm. No.
To się zmuszał chyba. Elo, elo, Toldi, siemaneczko. Co to kurwa było? To mój do mnie jeszcze?
Czekaj, wejdę, zaraz cię trochę pozabijam.
No, super, jak ja idę spać, ja to kończę i idę spać, kurwa.
<laughs> Nie no, przewagę macie, tam ci w ogóle nie ogarniają. Ile dostają? sto kili do tyłu są, stary, to kurwa. To wiesz, nie ma szans.
Tu mój. No jak se nie ogarniają, kurwa, no to...
Hmm. Stówę ponad sto dziesięć do tyłu są, kurwa.
Ten, ale się grało kiedyś Battlefielda, to się nie zapomina takich gier, kurwa.
Hmm.
Nawet, że to się grało na konsoli, nie? Tylko tutaj, wiesz co jest fajne? Że tutaj można szybko se bunny hopy robić, kurwa. Na spacji.
No, no. No.
Bo, kurwa, na konsoli tak nie wykonasz, a to jest bardzo potrzebne, kurwa, przy strzelaniu.
O.
Kurwa, gdzie oni są, ty?
Po drugiej stronie są.
No wiem właśnie.
Na moście też jest.
Patrz jaki, kurwa, R P G, ty, kurwa.
No asysta dziewięćdziesiąt dwa, kurwa. Ci kurwa postrzelam do mnie. To nie, że kampię, nie, ale...
Aha. Teraz dopiero R P G był.
Tylko... Tak?
Kurwa już... Teraz dopiero R P G był. To gdzieś z minuta opóźnienia już jest, nie?
No. A. Tu mnie coś jebło.
W plecach?
Skąd kurwa? Ładunek C cztery, to niech się zaczną bać już, kurwa. Bo ja w trójce, trójce miałem na konsoli chyba, kurwa, nie wiem ile zabić. Ja miałem chyba tyle gwiazdek z tego wyjebanych. Pa, a! Ale to jest kwestia grania, kurwa, to sobie...
O, dobra, ja będę chyba szedł. Może daj tego, zagramy kiedyś.
E, no JArro trzy cztery, nie? Masz, kurwa, bierzesz i...
Hmm. Coś jest.
To pykniemy, pykniemy.
Aha. Aha, bo tu jest konsola i to.
Ta.
No nie, to kupiłeś sobie teraz chyba B F cztery i ten, nie?
Co?
Nie, czwórki nie masz chyba, nie?
Czwórki na P C ta nie mam, trójkę mam.
To masz czterdziesty level już.
Kto? Na P, na konsoli.
Ty.
Tu mam drugi, kurwa.
Masz JArro trzydzieści cztery.
Tak.
No jest. Jest, jest.
czterdziesty level.
Ale masz psa.
Kurwa, czterdziesty level, no chciałbym, kurwa, czterdziesty level już tu wytłuc, kurwa.
No na konsoli masz kurwa ten, czterdziesty dziewiąty.
No i na tym skończyłem, kurwa.
Hmm. Ale na P C chyba trochę to lepiej wygląda niż na konsoli, nie?
Ta, no chłopie, jeszcze tutaj na ultra teraz, kurwa.
Hmm. Ja pamiętam jak na tym, grałem na P C wcześniej, a później yy, kupiłem synowi na Xboxa, nie?
No.
trzysta sześćdziesiąt. Kurwa, zagrałem sobie chwilę, mówię, ja pierdolę, jakaś inna gra to jest trochę, <laughs> kurwa. No widać, różnica, no, różnica jest.
No raczej. Czy to jest, chłopie, kurwa, to jest... Tutaj nie ma co porównywać tego do, kurwa, komputera, stary. Bo tutaj, chłopie, graficznie ona inaczej wygląda i cała ta, powiem ci, fizyka tej gry jest inna, kurwa.
Hmm. Się fajnie biega, nie?
Mhm. Się fajnie biega w bany ho...
No, zapierdala się, nie? A czwórce to taka zamuła, kurwa.
Starego przy... Dokładnie. Tak, tak, kurwa, chłopie, y... jak to powiem, ja powiem ci na konsoli, nie? Jak ja przyszedłem na czwórkę na ten, to dla mnie ta gra jakoś była tak zbyt wolna, bo w trójce zawsze tu był taki szybki kontakt, nie?
Hmm.
A czwórka to już jest taka, kurwa, te chłopie pojazdy, zapierdalaj tymi pojazdami, tylko tyle, kurwa.
Ale na, na tym, na P S cztery to chyba ten, podobnie Battlefield wygląda, nie? Czwórka.
Do peceta?
No.
Ja powiem ci, że nie wiem, jak wygląda na pececie, nie?
A. Mi się wydaje, że podobnie. Bo to wiesz, te same już podobne podzespoły są, nie? Wydaje mi się, bo na PlayStation trzy to pewnie gorzej trochę, nie? Na czwórce to...
Nie no, na PlayStation trzy to, to tak, nie no, to wiadomo, bo ale kurwa czwórka, nie wiem czy kurwa, no P C na pewno zawsze będzie miał te detale, wiesz, te różne kurwa detale będą dla peceta zawsze kurwa plusem, nie?
No. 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 No, poleciał gdzieś na dół.
I granat.
Mhm.
<laughs> I dead.
I dziewięć procent, kurwa. A teraz mam dziewięć procent. Przed chwilą to samo. Rozumiesz? I to tak naprawdę. Tu jest całkiem inna fizyka gry, kurwa.
No zobaczyłbyś jakbyś ten. Jakbyś jeszcze w tego B F A trójkę, nie? Bo ty grasz na monitorze czy na telewizorze?
Na monitorze.
Ale sześćdziesięciohercowym? sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, tak.
A jakbyś sobie zagrał teraz, pograj tak chwilę, a potem jakbyś sobie zagrał na sto dwadzieścia.
Patrz, trzydzieści jeden na piętnaście, kurwa. Drugi level, stary.
No. No. A potem jakbyś sobie, jakbyś sobie zagrał na przykład na trzydzieści, na sto dwadzieścia hercowym, nie?
Mm.
Kur...